Dobrze znamy ten dialog, dobrze znamy tę odpowiedź Jezusa i każdy z nas, kto tam przynajmniej rok chodził na katechezę, to wie, że na pytanie, które jest przykazanie najważniejsze, to odpowie, że przykazanie miłości Boga i bliźniego. Ale właściwie co to znaczy miłować Pana Boga? Kogoś, kogo nigdy nie widzieliśmy, którego znaki obecności w naszym życiu różnie rozpoznajemy, jeden wyraźnie, drugi mniej wyraźnie. Dzisiaj, kiedy ciągle się zwraca na to uwagę, ile osób chodzi do kościoła, ile wróciło po pandemii, ilu z tych, co nie chodzą, śledzą chociaż transmisję, to może się wydawać, że ta miłość do Pana Boga wyraża się w praktykach religijnych. Czyli mam znaleźć czas na Eucharystię i modlitwę i mam znaleźć czas dla bliźniego i wtedy miłuję Boga i bliźniego. Jakoś tak dzieląc czas, dzieląc uwagę, może też uczucia dzieląc. Natomiast zwróćmy uwagę dzisiaj nie tylko na słowa Pana Jezusa, ale i na odpowiedź owego uczonego w piśmie, który z Jezusem rozmawia, a który został, sam pochwalił Jezusa, powiedział, dobrze odpowiedziałeś, no ale Jezus też widział, że ten z kolei rozumnie odpowiedział. Uczony w piśmie nie powtarza za Jezusem tego samego. Dobrze powiedziałeś, bo miłować Go całym sercem, całym umysłem to jest dobrze, to jest na pierwszym miejscu, tylko dodał coś charakterystycznego, czego Pan Jezus nie powiedział. Że to miłować Go całym sercem i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Czyli uczony w piśmie wpisuje się w taki nurt proroków, bardzo wyraźnie na przykład u Amosa, i może tam najwyraźniejszy, ale no i gdzieś indziej, nie? U Izajasza. To przeciwstawianie kultu formalnego, czy w ogóle kultu oficjalnego może, jak składanie ofiar w Jerozolimie, w świątyni i pobożności osobistej, że to nie jest to samo mnożyć ofiary. U Amosa to mamy takie mocne słowa. Tak, no, Amos mówi, że Pan Bóg tak przemawia, że zbrzydły mi te wasze ofiary, mam dosyć wydeptywania tych waszych dziedzińców świątyni przez was. Mam tego dosyć, obrzydło mi to, co robicie. No i dlaczego Panu Bogu obrzydły ofiary?
No, ze względu na podzielone serce, że co innego właśnie w świątyni, że ofiary, że kult, że chwała Panu oddawana, no, a co innego życie, ucisk biednego, bo na to przede wszystkim zwracają uwagę prorocy i w tej linii odnajdujemy też i słowa Jezusa. A może najwyraźniej to słychać w tym, no bo tak, na pytanie, co to znaczy miłować Pana Boga, na razie z tych słów wynika, z tego, co mówi rozmówca Jezusa, co to nie oznacza. I nie oznacza to po prostu zewnętrznego kultu. Natomiast co oznacza? No to też słowa Starego Testamentu, cytowane przez Jezusa. Słuchaj, Izraelu. Które jest pierwsze przykazanie? Pan Jezus odpowiada. Pierwsze jest słuchaj, a dopiero później będziesz miłował. Bo co to znaczy miłować Pana Boga? To znaczy być w Niego zasłuchanym. Czyli być zasłuchanym w słowo, być tak ukierunkowanym, otwartym na Pana Boga, by nie tyle Go poznać w swojej istocie, bo to powinno nam wystarczyć, że Jezus nam Go tak prezentuje jako tego, który jest Ojcem, który jest miłosiernym, który przebacza, który obiecuje pełnię życia. I nie wystarczy rozważać, co to znaczy pełnia życia, jak sobie wyobrazić wieczność, jak sobie wyobrazić Pana Boga. Trzeba się tak zasłuchać, żeby moje serce, umysł, wola, moc, o której tu była mowa, jakkolwiek nazwiemy to, co jest w środku, żeby moje wnętrze było jak najbardziej na Pana Boga otwarte. Właśnie to zasłuchanie w znaczeniu takie uzgodnienie rytmu, poddanie pragnień, zawierzenie siebie w tym, żeby chcieć tego samego, co On. Rozum ma być zaangażowany w sensie rozumna ocena rzeczywistości, zdolność rozeznawania, co jest dobre, właśnie co jest wolą Bożą, do której mam przylgnąć sercem, czyli ją chcieć, a nie tylko podporządkować się, no, żeby za to otrzymać nagrodę. Więc to miłować Pana Boga to pozwolić na to, żeby On w moim sercu zapanował, żeby moje wewnętrzne pragnienia, całego mnie, tak właśnie jak najbardziej od środka ukierunkował na to, co On sam przeznaczy.
Co owszem, wyraża się w miłości bliźniego, ale wcześniej wyraża się w przylgnięciu do tego, co Bóg nas zasiał. Czyli na przykład pragnienie szczęścia, które odkrywamy w sobie, co nie trzeba jakoś bardzo głęboko szukać zresztą, ale że ono pochodzi od Pana Boga. I teraz co to znaczy? Właśnie nie to pozwalam Panu Bogu wejść w moje serce, czyli ja znikam ze swoją wolą, ze swoimi pragnieniami, planami i tak dalej. Nie ma nic i w to miejsce Pan Bóg. Nie o to chodzi. Tylko żeby odkrywać to, co Bóg we mnie złożył i pewnie, że korygować, odrywać, jeżeli jest źle przywiązany, ale wierząc w to, że Bóg kieruje ku pełni, że Bóg kieruje ku pełni życiu. Więc miłuję to Boga, znaczy pozwalam, żeby On otworzył moje serce. I otwiera w ten sposób, że zauważam bliźniego, że kocham bliźniego. Ta miłość bliźniego jest w końcu znakiem tego, że jest we mnie miłość Boża. Miłość taka, która jest pierwsza, która wychodzi z inicjatywą, która nie jest taką tylko odpowiedzią na dobroć drugiego człowieka, bo wtedy coś wielkiego czynicie i poganie to czynią. No więc tak, nie tyle chodzi o to, żeby odpowiedzieć na pytanie, tak w jakiś sposób odpowiedzią taką sformułowaną teoretycznie, co to znaczy miłować Pana Boga? Tylko zobaczyć sposób, w jaki możemy kochać Pana Boga. Chcesz wiedzieć, jak Go kochać? Słuchaj. Zasłuchaj się w Jego słowo. Zasłuchaj w sensie, bądź wrażliwy w ogóle na to, jak Cię prowadzi, jakie daje znaki, jakie daje znaki swojej opatrzności, jak objawia swoją wolę i przylgnij do tego, staraj się, oczyszczając z czegoś innego, co jest przeciwne tej woli. Więc taki proces, to zasłuchanie stanowi pewien proces takiego uzgadniania swojego życia, swojego serca z tym, co Pan Bóg do nas kieruje. Jeszcze raz wróćmy do tego, że to miłować jest ważniejsze niż wszystkie całopalenia i ofiary. To powiedział właśnie ów uczony w piśmie. Nie powiedział tego Pan Jezus. Pan Jezus nie przeciwstawia tutaj jakoś zewnętrznego, czy kultu postawie miłości Boga i bliźniego. Mówi o jednym przykazaniu. Nie konfrontując jakoś w tym wypadku przynajmniej z jakimiś, nie wiem, nadużyciami, z wypaczeniami, tylko mówi to, co jest istotne.
Nie odrzuca kultu oczywiście. Jest to ważne, czy chodzimy, czy nie chodzimy do kościoła. Ale ważniejsze jest to, z jakim sercem. Czy to serce jest zasłuchane, czy to serce jest wrażliwe. Bo i ci prorocy, którzy tak mówili w imieniu Pana Boga, że zbrzydły mi wasze ofiary, przecież ostatecznie nie odrzucają kultu, tylko tą fałszywość człowieka piętnują. To o to chodzi. A więc tutaj nie wyciągamy takich wniosków, że nieważne, jak ktoś chodzi do kościoła, ważne, żeby był dobrym człowiekiem. Czuje się wezwany do wiary, to ma z otwartym sercem podchodzić do wszystkiego i do chodzenia do kościoła, i do patrzenia na drugiego człowieka. To ma być jedność zresztą. Zawsze z otwartym sercem i z poszukiwaniem Pana Boga, z otwartością na Jego obecność. Nie tyle poszukiwaniem Pana, nie chodzi o poszukiwanie, tylko odkrywanie, że jest. Ale to zależy właśnie od tego serca otwartego. Więc choćbyśmy znali na pamięć takie czy inne teksty, to jednak nie prześlizgujmy się po nich, a to już znam od dziecka, to jest oczywiste. Bo to, że coś jest oczywiste, to nie znaczy, że jeszcze w moim życiu działa. To, że znam te słowa, to jeszcze nie znaczy, że jestem w nie zasłuchany. W ten sposób, że one moje serce zmieniają. Że coś już jakoś tam rozumiem, nie znaczy, że przeniknęło moje serce i że kształtuje moje życie. To, że wiem, jak jest pierwsze przykazanie, to jeszcze nie znaczy, że nim żyję. A mam żyć nie przez to, że się podporządkuję, bo powinienem, bo mnie stać na to, tylko żyję nim dlatego, że mam serce otwarte, zasłuchane w tego, który prowadzi mnie w życiu.